Ej, no to jest moja połowa łóżka, przesuń się!
Nie, bo to jest moja!
Nie, bo moja, jesteś na mojej.
To jest moja strona.
Nie jesteś na mojej stronie, musisz się trochę przesunąć w lewo.
To jest moja strona, odejdź stąd. Nie, ty się odsuń, to jest moja strona, powiedziałam.
Jesteś... Ale to ty się przepychasz na moją stronę.
Idź stąd.
Ej, to co ty... To nie, no nie wytrzymię.
To jest moja strona.
Ale to jest moja prawa, jest moja, to lewa jest twoja. Przesuń się.
Nie, ja tutaj śpię i tu jest moja strona i tu jest moja strona.
Nie no, z babą się nigdy nie dogadam. Tragedia, no nawet...
No ja mam wrażenie, że my się w ogóle nie dogadamy, bo to jest moja strona, no.
Ej, no wypychasz to z mojej strony. Dobra, no to moja jest po lewej.
Moje to jest łóżko.
To moje po lewej, dobra, to moja po lewej.
Nie, nie, nie. Odejdź stąd, ja po lewej też lubię sobie spać.
Ale ty się przepychasz. No nie wytrzymię, nie dam rady, nie wytrzymię.
To jest moja strona, powiedziałam.
Ale to też moje powinno być, słyszysz? Moje, nie!
Nie!
Co? Co ty wytknęłaś mi?
Nie!
Że nie?
Nie i koniec!
O ty jedna, ale się wkurzyłem, my się dogadać nie możemy, słuchajcie.
Nie możemy, ewidentnie, naprawdę, nie możemy się dogadać.
Zamieszkaliśmy ogólnie, w moim domu zamieszkaliśmy jak małżeństwo, tak? Jak przystało na chłopaka, dziewczynę, ale my się nie dogadujemy. Ona mówi, że to jej strona, moja, to ta, moja, to tamta, a wiesz co, mój bilard jest, to jest mój bilard.
No. Nie, bo jest mój bilard, ja też lubię sobie pograć.
Nie, mój bilard, mój bilard, ja gram w bilarda.
Mój.
Ej, nie przepychaj się, nie przepychaj się.
Mój bilard. O, ja sobie zagram teraz, pyk, pyk, zaraz sobie będę grała.
Ale każdy powinien być po połowie, że moja połowa i twoja połowa jest.
Ha. Ale to jest moje, no. Jezu, czego ty nie rozumiesz?
Ale jak jest twoje? Dobra, a nie, nie może być.
To jest tutaj, no.
Nie może być, ale tylko w bilarda grają tylko chłopacy, nie dziewczyny.
Nie, dziewczyny też grają, co ty nie wiesz, jak ty mnie denerwujesz.
Co? Dziewczy... Dziewczyny nie grają w bilarda, tylko chłopacy grają.
Dziewczyny grają w bilarda, jakbyś nie wiedział, ha.
Ej, chłopacy, napiszcie, powiedzcie Patty, kto gra w bilarda, chłopacy czy dziewczyny?
Dziewczyny też grają, no.
Napiszcie w komentarzu, czekam na was, piszcie komentarz dla Patty i kliknijcie przy okazji łapeczkę w górę. Kto jest za mną, to klika łapeczkę, a kto jest za Patty, to klika subika. O, ja tu właśnie mam subskrypcję.
No to więcej subików będą wbijać, bo są za mną, bo to jest moje wszystko, no to jest moje, no.
No to zobaczymy. Kto jest za kim? Kto jest za kim? Za mną jesteście widzowie, to klikajcie łapeczkę, a jak za Patty, to...
Nie, team dziewczyny.
Dobra, dobra, wiesz co, wiesz co, mam pewien pomysł. Wkurzyłaś mnie, wkurzyłaś mnie.
To co niby, dlaczego, no?
Schodzę na dół, schodzę na dół, wkurzyłaś mnie i tutaj, o, wiesz co, ja sobie zjem te ciastka. Ja zjem...
Nie, bo one są moje, co ty oszalałeś, ja je robiłam, one są moje.
Ale to, że ty robiłaś, to robiłaś się też dla mnie.
Nie.
To nie robiłaś dla mnie?
Za to, co powiedziałeś, nie. One są wszystkie moje.
No nawet mi zabiera... No nie, dobra, wiesz co?
Nie masz tu wstępu za to, co powiedziałeś.
Dobra. A, a to kogo telewizor? O.
Mój.
Co? Twój? Nie.
Mój telewizor.
Nie, nie może być twój telewizor, nie może być twoje wszystko. Nie może, słyszysz?
Może być i tak ja sobie zdecydowałam, bo, bo ja jestem dziewczyną i dziewczyny rządzą.
Nie może. Nie może, nie może, nie może być wszystko, nie może być wszystko twoje, nie może, nie może, nie może.
Może być. Mm, ty mnie wkurzasz.
Dobra, dobra, wiesz co? Mam pomysł. Rozdzielmy tą, ten dom na połowę. Wiesz co? Tylko jest jedno rozwiązanie, tylko jedno rozwiązanie. Rozwiązaniem jest to, że mamy zabrać bloki czerwone i podzielić ten dom na pół. Wszystko na pół dosłownie podzielić i żeby każdy miał swoją stronę. Co ty na to?
Dobra, no to zróbmy tak i przynajmniej może będzie w końcu spokój.
No dobrze, no to zróbmy.
No to proszę bardzo, no.
Okej, to linia, li, to linia będzie w takim razie tutaj przechodziła.
Proszę bardzo.
Tutaj będzie linia.
A dlaczego tutaj? A ja chcę, żeby szła tutaj.
Tutaj będzie linia przechodziła.
Ja chcę, żeby szła tutaj.
Nie, tutaj nie, tu po połowie. Ej, tu będzie równo po połowie.
Mm.
Dobra, i po dłuższym czasie przedzieliliśmy cały dom na pół.
Wszystko jest już rozgraniczone. To jest moja strona, a tam jest twoja strona. Ha.
No ja mam lepiej, bo ja mam jedzenie. Zobacz, ile mam jedzenia.
Aha, ty masz jedzenie, ale ja za to mam telewizor. <laughs> Ha, mam telewizor.
Też lubię sobie pooglądać filmy, ale ty będziesz, będziesz głodny, będziesz głodny, a ja będę jeść, będę jadła, będę cały czas jadła.
Mam telewizor. Ha, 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 ha. Mam telewizor, mam telewizor. Aha, ty będziesz jadła. Okej, dobra. Każdy ma swoje rzeczy. No to zobaczmy, kto będzie jakie miał lepsze.
Mam lodówkę i tort i wszystko.
No zobaczymy. Faktycznie, masz y, trochę tych rzeczy.
A wiesz, czego ty nie masz, a co ja mam? Ha, ja mam łazienkę, a ty gdzie będziesz korzystał z toalety i się mył?
A co? A... O nie!
Ha, ha.
<gasps> Ona ma łazienkę!
Mam łazienkę, la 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 la, mam łazienkę.
O nie! O nie, tylko nie to! E...
I nie będziesz korzystał z prysznica, będziesz cuchnął.
Nie mam łazienki, najgorzej. Ty masz całą łazienkę, a ja jaką mam łazienkę?
Ha, ha, ha.
Ja mam garaż! A ja niestety muszę się kąpać w garażu. To jest mój prysznic. Nie no, tragedia. I to jest mój kibel stary, drewniany. No nie, ona ma lepszy.
A chyba że możesz się wykąpać w akwarium.
O nie, tragedia, patrzcie jaki ja mam kibel. I to woda. O nie, muszę się myć teraz w garażu, serio, w garażu będę się mył przy beczkach dosłownie śmierdzących od oleju.
No to nie zazdroszczę, ja to mam luksusy.
Nie no, tragedia, dobra, tragedia, na razie mam źle, ale zobaczymy, porównamy sobie jeszcze inne rzeczy. A wiesz co ja mam, czego ty nie masz? Wiesz co ja mam? Wiesz co ja mam?
No co niby, co?
Pokażę ci co ja mam, czego ty po prostu nie masz. No to patrz.
No dawaj, dawaj, chcę zobaczyć.
Patrz na to! Nowa poduszka Shiby!
O!
Woohoo! Widzisz, widzisz to, widzisz to? Ty tego nie masz!
Wow!
Nowa poduszka już jest dostępna na moim sklepie!
No dobra, no.
Shiba! Woohoo!
Też chcę taką.
Ona tego nie ma, nie ma, nie ma. Ha.
Też chcę taką, no.
A wy widzowie macie nową poduszkę moją? A Shiby w zasadzie. Macie poduszkę? Jak nie macie, no to wpadajcie na mój sklep smileslow kropka p l po fajną poduszkę Shiby. Patrzcie, jaka fajna jest. Uśmiechnięta i bardzo mięciutka. Możecie sobie zasnąć, ale fajnie. Dobra, wróciłem, dobra, dobra. Tak szybko się zasypia. <laughs> A z przodu jest taki właśnie materiał, ale z tyłu, patrzcie, z tyłu jest tak mięciutki. Widzicie? Taki mięciutki. Materiał jest bardzo przyjazny, wpadajcie i miękki, więc zobaczcie nową poduszkę Shiby, która czeka na was, żebyście ją mieli na smileslow kropka p l na moim sklepie. A ty tego nie masz, hihi. A Patty nie ma.
No, a ja mam, a ja mam coś innego.
A widzowie będą mieli, mieli, jak, jak ktoś wejdzie na sklep.
Mm. Mm.
Dobra, okej, a zobaczmy co dalej, czekaj, tu podzieliliśmy też schody, patrzcie, na pół, schody też zostały podzielone, ale czekaj, ja mam schody, a jak ty wejdziesz, ty nie masz schodów.
O nie, ja nie mam schodów! Serio, muszę sobie zrobić!
Haha! Nie masz schodów, nie wejdziesz do góry, a ja mam schody, patrzcie, wejdę sobie normalnie, a Patty musi kopać, zobaczcie, musi sobie zrobić sama schody, bo ich nie ma.
Mm. Muszę sobie zrobić, no!
Ale górę też mamy przedzieloną, patrzcie, łóżko też przedzieliliśmy na pół. Nawet, o nie, kogo to będzie? Ej, to stoi na linii, kogo to będzie? Jak to na linii stoi? <gasps> O, nie wiadomo kogo to będzie, kogo będzie perkusja.
Jak dojdę do góry, to ci powiem, na pewno moje.
Co twoja, ty idziesz tak powoli?
Nie mogę dojść tam, no.
<laughs> A ty idziesz. Bo musisz sobie bloki postawić, patrzcie, ma problem, ma problem. Schody musisz sobie zrobić. Widzisz, to ten blok na dole musisz wykopać.
To nie jest takie proste, bo to nie działa mi tu.
Ej, złaź z linii, to jest moja połowa.
Co? Dobra, przepraszam. Już robię, no, już robię.
Dobra, okej. Musisz na, do na dole to rozwalić i zrobisz. Dobra, ale tutaj na tą stronę nie mogę przejść do niej, ale patrzcie, ja mam za to pralki, a ty pralek nie masz. Ty nie będziesz miała pralki, ja za to mogę sobie wyprać ubrania w środku. I mogę sobie grać, mam komputer, mam komputer, mam komputer, mam komputer, a ty nie masz komputera.
No i co? Chwalisz się czy co?
Oj, mam okulary, okulary SmileSlow Team, patrzcie, jakie pomarańczowe.
Zrobiłam sobie schody i mam eleganckie Na już, ha, ha, ha.
Na lato, na lato robimy fajne okulary, widzowie. Jakie wam się podobają, napiszcie. Dobra, ej, yy, to bilarda?
A ja mam bilarda.
O, faktycznie, a ja lubię grać w bilarda.
I będę sobie pykać, tata, i grać w piłkarzyki, na, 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 na.
O nie! O nie, ona ma bilarda, ona ma bilarda, no nie, tylko nie to. A, ma bilarda, czemu?
I co, zazdrościsz? Zazd- o nie, ja nie mam pralki, nie mam pralki, no.
Czemu? No to brawo, brawo. Nie masz gdzie wyprać ciuchów, będziesz też brudna.
Mm, będę miała brudne, no.
A ja mam pralkę, ja mam pralkę i ci nie dam. Hihihi, nic ci nie dam.
To nie fair. A ja mam kosza i będę mogła sobie wolny czas tutaj spędzać i grać w kosza.
Chyba że... Ej! A co ty na to, jakbyś powiedziała w za... O, faktycznie, ale bym sobie pograł.
Ha, ha, ha.
Dobra, ej, ja chcę tego bilarda, a ja ci dam w zamian pralkę. Co ty na to? Możemy się wymienić. Co ty na to? Chcesz taki deal?
Nie wiem, bo bilard jest jeden, a ty miałeś dwie pralki.
Patrz, ja mam jedną pralkę, ale ty też masz dwa bilardy, więc no, co na to, co ty na to? No właśnie.
No, ale ty pierwszy rzucasz tutaj pralkę.
Okej, no to weź w takim razie, daj to, no i postawimy.
No to poczekaj, poczekaj, już wezmę.
Okej.
Okej.
I, te, i, I teraz to ja ci daję tutaj, dobra, i ty teraz mi dajesz tu, na tą stronę.
Mam trzy.
O jest, mamy, wymieniliśmy się, zabieram sobie bilarda, biorę, okej, i ty bierzesz.
Dobra. A ja przynajmniej będę miała gdzie wyprać ciuchy. Uff.
Dobra, jest, wymieniliśmy się. <laughs> Chociaż się dobrze trzeba.
Teraz ja sobie tutaj udekoruję.
Mam bilard, bilard, mogę grać sobie w, w kulę i tutaj rozbić wszystko, yeah.
A ja mam pralkę.
Jak się cieszy, cieszy się.
A ja mam tutaj fajną reklamę.
O nie, ej, a jak ja pójdę na basen? O nie, basen jest przedzielony, ej, ja nie mam, nie mam schodów do basenu.
<laughs> Nie masz basenu.
O nie, najgorzej.
Nie będziesz mógł się opalać ani nic.
Muszę sobie zrobić schody, muszę sobie zrobić schody, czekaj, jak tam wejść do góry?
Nie ma, bo połowa basenu moja, a ja sobie mogę iść elegancko, jak modelka.
O nie! Ona ma schody na basen, a ja nie mam!
Ha, ha, ha.
O nie!
Ale relaks, ja już sobie pływam. A, nubek.
Nie! Ja nie mam schodów, nie wiem jak wejść do góry. Jak zrobić teraz, bo bym musiał jakoś to wymyśleć. Hmm, jak to wymyśleć schody? E, dobra, czekaj, jak wejść?
Kombinuj teraz.
Może tędy się, czekaj, może tutaj sobie zbuduję tak.
Co ja tu jeszcze fajnego mam? Idę zobaczyć.
Tak, tak, postawię. Wtedy tutaj postawię sobie tędy. Dobra, teraz tutaj.
A ja mam dwie miotły, a ty jak będziesz sprzątać? <laughs> Haha, będziesz miał brudno.
Dobra, teraz tutaj skaczę, teraz tu jakoś sobie zrobię, jakoś sobie zrobię. O, dobrze, dobrze, dobrze.
Wow, ile mam... Ja mam garderobę tutaj.
Jestem, jestem, jest, zrobiłem schody se. <laughs> Haha, zrobiłem sobie schody.
Jak to jest możliwe?
Jestem, jestem i skoczę na moją połowę, pół. Nawet basen mamy przedzielone w pół.
Tylko trzymaj się swojej połowy, bo to jest moja. Ja mam większą.
Okej, trzymam. O, faktycznie masz większą, no. O, nie najgorzej.
Haha, ja mam większą połowę.
Uuu, O nie, ona ma większą, najgorzej.
Mam więcej miejsca do pływania.
O nie, no ja nie mogę tutaj przejść, ona ma więcej miejsca. Aaaa.
Ale fajnie się pływa, jak jest tak dużo miejsca.
Ale za to ja mam leżaki, ty nie masz leżaków. Patrz, nie masz leżaków, ja mam leżaki.
A ja mam taki komplet wypoczynkowy i też jest super. A,
A ty masz tylko sofę, ja mam leżaka i mam picie, a ty?
A ja na sofie się mogę położyć, a ty nie.
A ty nie masz picia, ja mam dużo picia.
A ja mam kuchnię. I w kuchni mam picie.
No i co? Dobrze, a tutaj czekaj, tutaj tędy? Hmm, tędy też nie mamy.
Mm.
Dobra, wiesz co? Wkurzyłem się, ulepszę swoją stronę.
Ja mam tutaj coś takiego.
Lecę na dół. Dobra, teraz tutaj muszę, okej. Dobra, tutaj też jest...
Co ty robisz?
O nie, nie mogę przejść na tą stronę, muszę to wywalić. Kurde, najgorzej to muszę rozwalić. Co muszę rozwalić?
Ej, co ty tam robisz?
Drzwi przestawiam. Dobra, drzwi muszę przestawić.
To zrób sobie drzwi do swojej połowy.
Okej, masz teraz swoją, a ja mam swoją.
Moje zostaw w spokoju.
Dobra, okej, tu mogę przejść. Dobra, wiecie co? Ulepszę swoją połowę. Ja mam jakąś słabszą połowę, muszę ją ulepszyć. Idę i kupię coś ze sklepu. SmileSlow Team!
Ej, gdzie ty idziesz?
SmileSlow Team, elegancko do sklepu SmileSlow Team. Patrzcie, tutaj mamy fajne koszulki. Nowa kolekcja jest w ogóle koszulek i bluz. Patrzcie, bo jest teraz zimno, a bluz mam czarny, na przykład kosmosowy SmileSlow Team. Jak chcecie, to wpadajcie. Nawet piórnik mam do szkoły, albo kubek, albo koszulka właśnie Shiby też jest koszulka. Jest i poduszka, i koszulka, więc wpadajcie, sprawdzajcie i ręcznik nawet. Ręcznik możecie mieć u siebie w łazience. Dużo nowych rzeczy na moim sklepie smileslow kropka p l. A my, ja idę, wiecie co? Idę teraz na targ. Ulepszę swoją stronę, żebym miał lepszą stronę od niej. Zobaczmy, co tu będzie do kupienia na rynku! Rynek! Tak jest! Jeśli nie znalazłeś na straganie tego, czego szukałeś, zajrzyj do fioletowego straganu. Yo, ale fajny! Dzień dobry, dzień dobry, witam, ale bogaty villager.
Dzień dobry.
A ty czego tu chcesz? Ej, wynoś się!
A też sobie przyszłam kupić. A co ty myślisz, że to jest twój stragan?
Wynoś to!
Tu nie ma żadnej linii.
Wynoś się, wynoś się!
Ty, to jest też mój stragan.
Nie, to nie jest mój! My się nigdy nie dogadamy, nigdy my się nie dogadamy w tym związku, nigdy!
Zostaw mnie. Nigdy w życiu.
Nigdy my się...
Dzień dobry, ja bym chciała kupić coś fajnego.
Ja dzień dobry też bym chciał coś kupić. Ja bym chciał kupić jedzenie i picie.
Coś, co mi się przyda.
Tak, nie mam jedzenia, nie ma, nie mam jedzenia, nie mam jedzenia, potrzebuję jedzenia.
Ja potrzebuję na pewno komputer.
Właśnie, nie mam u siebie w domu jedzenia. Potrzebuję jedzenia.
Haha, ty nie masz jedzenia. Ha, ha, ha.
A, a ty masz i nie musisz kupować, aha. Dobra.
Ja nie muszę, ale kupię sobie właśnie telewizor potrzebuję.
Potrzebuję yy, banany, owoce, hamburger, zupę, okej, mleko, mleko, kole też potrzebuję, mleko, litr mleka se kupię, hamburgera, zupę se wezmę, hot dogi, o. Dobra, proszę bardzo, tutaj kasa, kasa, płacę.
Ty byś sobie prysznic kupił.
Dobra, ja muszę sobie pokupować.
<laughs> Nie masz prysznicu.
Ej, ty się, co się śmiejesz, co się śmiejesz, co się śmiejesz? A masz.
<laughs> Nie masz prysznica.
Ja zaraz będę miał lepsze rzeczy, jakie kupię. O, dała, rzucę mi.
Zobaczymy, zobaczymy.
Da, już mam, już mam tutaj owoce, o, jest to, dobra, już wziąłem te rzeczy. Okej, co dalej tutaj jest?
Ja poproszę telewizor.
Czego nie... Elektronika. Ej, ja mam elektronikę, ja mam to.
Telewizor poproszę, toster.
<laughs> Meble łazienkowe. Nie mam łazienki, tak właśnie, brakuje mi łazienki.
I Xboxa też, tak, poproszę.
Ej, muszę korzystać właśnie z tej, z tej łazienki starej w garażu. Przydałoby mi się kupić właśnie jakąś lepszą łazienkę. O, tu jest wanna, tutaj widzę lepszą toaletę.
Y, jacuzzi, o je, ręcznik, ręcznik, tak, nie mam ręcznika w ogóle, to muszę kupić. Dobrze, ja poproszę w takim razie, dzień dobry, ja poproszę ręcznik, ręcznik, poproszę jacuzzi, wannę, toaletę.
A bo ty nie masz łazienki. Nie zapomnij o papierze toaletowym.
Mydło, mydło też, okej, wszystko rzucam, proszę bardzo. Ja cały zaraz będę miał mniej kasy, o nie, czterdzieści dolarów mi zostało. Zaraz będę miał mało kasy. Dobra, wyrzucam, proszę bardzo. Okej, daję mi, jest, patrz.
On musi wszystko kupować.
Ej, co się ze mnie śmiejesz, co się ze mnie śmiejesz?
<laughs>
Będę lepszy od ciebie, będę miał na swojej stronie, będę miał lepiej, lepiej więcej rzeczy.
No, zobaczymy, zobaczymy.
Dobra, okej, kolejne, kolejne, co tutaj jeszcze nie mam? Tak, nie mam rzeczy kuchennych, kuchenne rzeczy, tak, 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 ja ich nie mam.
No, on nic nie ma. Proszę go tam skasować.
Rzucam, rzucam. O nie, zaraz mi się kasa skończy. Ma...
Ja potrzebuję jeszcze komputer.
Mama mia, o nie, najgorzej, kasa mi się kończy, już nie mam kasy. Skończyła mi się kasa. Dobra, ale mam, o, patelnię dostałem, dobra, mam rzeczy kuchenne, ich właśnie na swojej stronie nie miałem, dobra, dziękuję. Okej, w takim razie tutaj mam. A ty, co to jest?
Ja poproszę komputer, jeszcze biurko i krzesło.
Meble. A ty kupujesz meble, dobra, ja szybko biegnę, szybko biegnę teraz i zanieść te rzeczy na swojej połowie, będę miał lepszą połowę stronę domu, <laughs> haha, i wtedy jej pokażemy, że będę miał o wiele więcej rzeczy. Zróbmy se kuchnię o tutaj, tutaj postawię garki, tutaj postawię może sobie zupę, wiecie, bo nie mam takiej kuchni, a postawię sobie jedzenie, a na podłodze co tam zjem se na podłodze. No a co jeszcze? O, jacuzzi, tak jest, jacuzzi. Postawię sobie u góry jacuzzi, to sobie przejdę tutaj, dobra, nie będę wchodził na jej stronę i postawię sobie tu jacuzzi, ona tego nie będzie miała, jo, jakie wielkie jacuzzi! A jeszcze toaletę muszę sobie zrobić, toaletę, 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 okej, schodzę na dół. Jeszcze muszę sobie ją zrobić toaletę lepszą, bo mam taką słabą toaletę. Okej, wezmę tak sobie i wezmę, postawię wannę. Patrzcie, jo, mam teraz wannę i prysznic z wanną normalnie, elegancko. To wywalimy, to weźmy sobie, wywalmy te wielkie baniaki i tu postawimy sobie kibel lepszy. Patrzcie, mam teraz lepszy kibel. Pum, lepszy kibel, elegancko. Tu sobie damy papier toaletowy, zobacz, ja sobie robię łazienkę swoją. Dobra, dajemy tu lodówkę, lodówkę muszę gdzieś dać. Lodówkę dam tutaj może, czekaj, tutaj, o, postawię lodówkę sobie. Dobra, i tutaj jeszcze muszę dać ręcznik, ręcznik jest bardzo ważny, tutaj o, postawię ręcznik, o nie, do wody mi się trochę zamoczył, ale to nic. Wytrę się górą. Dobra, co jeszcze mogę? A, jeszcze rzeczy kuchenne, jedzenie, picie. Dobra, to jedzenie, rzeczy kuchenne sobie postawię tutaj. Tu sobie postawimy, o, elegancko mam naczynia, kubki, tutaj będą kolejne.
Ja już mam bardzo fajnie.
Dobra, ja też mam bardzo fajnie, zobacz, to jest moja kuchnia. A twoja? A twoja? Gdzie jest twoja kuchnia? Jaka sła...
No jak, jak, skąd, przecież ja mam całą.
O nie, ona ma lepsze. O nie, ona ma lepszą kuchnię, lepszą ma kuchnię. O, przyszła. E, nie, to jest Shiba. Ej, Shiba tu jest, Shiba! Chodź tutaj, piesku, Shiba, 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 tak.
Shiba? O, cześć, Shibusiu, heju!
O nie, o nie, Shiba stoi na środku. Shiba!
Ojeju, jaki kochany!
Shiba, chodź do mnie, do mnie chodź, chodź do mnie, chodź do tatusia.
Chodź tutaj do mnie, zobacz, mam jedzonko, przygotowałam dla ciebie.
O nie! Teraz widzowie, do, dokąd pójdzie Shiba?
Chodź, chodź, chodź.
On jest właśnie na środku drogi.
Mam kość.
Ej, co jest?
Chodź, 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 dam ci, dam ci, chodź, chodź.
Ej, no nie, to nie fair! Przekonuję go kością!
Masz kość.
Nie!
Bo ja mam kuchnię i mogę mu ugotować.
Shiba! Shiba, chodź tu, Shiba!
Proszę, proszę, weź sobie.
Shiba, chodź tutaj. E...
Chodź, tutaj chcesz pić, pewnie jesteś spragniony, bo biegałeś, to chodź.
On jest na stronie Patty. No nie, ja chcę, żeby mieć pieska, ja chcę mieć pieska.
Zaraz ci dam wodę, tu dam ci wodę.
On będzie na mojej stronie. O nie, najgorzej. Shiba, jak ty mogłeś, ty psie. Dobra, wy, wy, wiem, co zrobię, czekaj.
Proszę, Shiba, masz napisie wody.
E, parówki, parówki mu dam, parówki, parówki. Psowi się nie daje, ale ogólnie dam. Shiba, zobacz, mam parówki. Shiba, dla ciebie. Chodź tutaj, chodź, patrz jak przybiegł.
Ej, Shiba, nie możesz tego jeść, to nie jest dla piesków.
Chodź, chodź, Shiba. Chodź, Shiba. Shiba, chodź, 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 chodź. Parówki, hot dogi.
Ty wolisz kości, zobacz, ty wolisz kości.
Chodź, Shiba, poważnie, chodź, chodź.
Chodź, chodź.
Patrz, idzie, idzie. Chodź, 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 jedź. Patrz, patrz.
No czemu wy... No nie!
Jest, Shiba jest sobie, jest, koło mnie, jest, jest, jest. Zjadł sobie parówki elegancko. Proszę bardzo, hot doga, dobra.
Shiba, chodź, ja mam kość.
Ha, ha. Co?
Shiba, chodź, chodź, chodź.
Co ma, co ma? O nie, kości, nie, za dużo kości, za dużo kości.
Zobacz, ile mam kości.
Nie, Shiba, nie idź, nie, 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 Shiba, nie idź.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 Shiba.
O, o, Shiba idzie.
Dobry, dobry pies, dobry, dobry pies.
Nie, najgorzej, znowu poszedł do no niej. A, wkurzam się.
Masz, zobacz, ile mam kości dla ciebie, dobre.
Shiba! Wkurzyłem się.
Mój kochany piesek, zostaniesz ze mną.
Wkurzyłem się, wkurzyłem się, wkurzyłem się. Dobra, wiesz co? E, czekaj, pójdę do jego budy. Ej, czekaj, tu jest jeszcze buda na zewnątrz. Właśnie, nie mamy oznaczone, kogo jest podwórko. Dobra, wiesz co? Damy teraz tutaj. Okej, ja tu wykopię sobie pod dołem. Może tu gdzieś będzie. Shiba zawsze jak przy budzie miał, to coś tutaj może mieć. Czekaj, tu wykopię sobie. O, jest! Jest kość jego! Zakopał kość starą, taką fajną. Okej, wezmę dla niego, wezmę tą kość, pokażę mu i on przyjdzie do mnie poważnie, wtedy będzie mój. Okej, Shiba! Shiba, zobacz, zobacz, co mam. Kość twoja najlepsza, kość, stara kość zakopana, chodź, patrz jak biegnie, chodź, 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 chodź.
<gasps> Skąd ty to masz?
Shiba, chodź, patrz, idzie do mnie, ha, jest na moim, jest, Shiba jest u mnie, jest, jest, uuu, jest, Shiba jest u mnie, u mnie, u mnie.
Ej, Shiba! Shiba!
Proszę bardzo, dla ciebie kość, dla ciebie, dla ciebie, proszę bardzo.
No dlaczego chodź tutaj, Shiba?
A, jest u mnie, u mnie, u mnie, Shiba jest u mnie.
To nie fair!
Widzisz, u mnie tylko.
Ja, ja mam dla ciebie zabawkę, zobacz, ja mam taką zabawkę. Chodź, chodź, misia masz.
A nie, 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 Shiba, tutaj zostań. Shiba, ej, patrz na to.
Kości. O nie.
Shiba, coś ci pokażę, coś ci pokażę. Patrz, mam nową poduszkę na moim sklepie. Nowa poduszka leciała, widzisz, jaka fajna? Patrz na nią. O, jak ją, jak się spodobało. Ej, serduszka ma na oczach. Patrz, taka fajna, jak skacze, cieszy się. Właśnie nowa poduszka wleciała na mój sklep Shiby, którą możecie też mieć i wy. Patrzcie, Shiba się cieszy, jaki zadowolony z tej poduszki. Ona naprawdę jest miękka, ta poduszka, jak się cieszy. Wpadajcie właśnie, bo takie fajne poduszki, które już są. Ona jest bardzo mięciutka, zobaczcie, taka mięciutka, taka. Możecie sobie mocno ścisnąć, tak, uuu, ściskam i psiu, wyprostuje się sama. <laughs> Widzieliście? Taka fajna poduszka jest. Zapraszam, wpadajcie i można sobie fajnie po... No dobra, dobra, ej, wystarczy. <laughs> Także wpadajcie po fajne poduszki, już są bardzo miękkie, bardzo przyjazne. Dobra, ale tutaj o, Shiba dalej <laughs> skacze, się cieszy. Mam Shibę, mam więcej rzeczy, a ty masz tak mało. I co?
Nie, bo ja mogę sobie wyjść na dwór i zobaczyć, tutaj już nie ma i mogę sobie przejść na twoją stronę, ha, ha, ha.
I co? I co? I co? O nie! Tutaj jest wolne, co? Dobra, jestem w szoku.
Yeah, i tu już mogę sobie chodzić i Shiba też do mnie podejdzie. Chodź, Shibuś.
O nie, dobra, tu też musimy przedzielić.
Masz tu kość.
Nie, całą wioskę musimy dosłownie przedzielić.
Yeah.
Nie, tutaj też przedzielam, dalej przedzielam.
Nie ma czegoś takiego, nie!
Dalej przedzielam, dalej przedzielam. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy mam przedzielić całą wioskę, czy całą wioskę mam oddzielić w następnym filmie. Napiszcie, przedzielimy całą wioskę na pół. Kliknijcie łapeczkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy mamy przedzielić to.
Ale tylko jeśli szyba będzie ze mną.
Czy mamy całą linię przeprowadzić przez wioskę. I wpadajcie po fajne poduszki szyby, które czekają na was.